No to czas zacząć planować święta. <laughs> Czas zacząć planować święta, czas zacząć planować vlogmas.
Can you feel it, honey? Can you feel it, honey? Now you're way past that. All that bad, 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 bad. So bad, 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 bad. Can you see it, honey? Can you see it? See you past the trouble. Now you know the meaning of it all, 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 all. It all, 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 all. Didn't think it happened so soon, but then one afternoon you finally moved on. Letting go of all that he said and finally cared for yourself, you really moved on. And I feel it, feel it, feel it, feel it, I feel it.
Dotarło do mnie, że jednak Wam nie pokazałam tych produktów, które doszły do mnie z Annabelle Minerals, bo całe show skradł Stefanek oczywiście, więc przyszła do mnie taka paczka prezentowa, można powiedzieć, z Annabelle Minerals i zamówiłam sobie puder, matujący puder w takim eko opakowaniu. Zamówiłam sobie podkład mineralny, to są oczywiście kosmetyki mineralne, więc kryjący mineralny podkład. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać, bo to wiecie, to jest wszystko suche, to jest wszystko pudrowe. Do tego podkładu, wiedziałam, że do tego podkładu, bo to sobie mogłam wybrać oczywiście, co tam sobie chcę. Do tego podkładu mamy taki specjalny pędzelek, którym to, o, jaki piękny napis, nakładamy tenże podkład. Także no, będę chciała to przetestować, będę chciała to sprawdzić, czy to rzeczywiście jest kryjące, czy to rzeczywiście się jakoś nadaje. No puder na pewno tak. Ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzał w użyciu, ale podkład, no to jestem tego bardzo ciekawa. I jeszcze taki prezencik jak Juice Serum. To jest serum z witaminą C, zaawansowane serum z 20% witaminą C. Myślę, że coś fajnego na teraz, na zimę. Na jesień i na zimę, dla rozjaśnienia twarzy, coś właśnie takiego odżywczego, rozjaśniającego, coś takiego. Ja teraz żyję takimi buteleczkami, żyję serum, żyję olejkami, więc bardzo fajnie i bardzo dziękuję Annabelle Minerals za prezencik. Uwielbiam te momenty przy renderowaniu, kiedy mój program złapie sobie ten moment. Ten moment, kiedy mam po prostu najwspanialszą minę na świecie i ona już tak tutaj musi wisieć przez 15 minut, bo się renderuje. Także tak. Nowy filmik dla Was. Taki mocno pogadankowy. Przyszło do mnie moje pierwsze zamówionko z temu.
Tam, tam, tam. Jest to oczywiście przy współpracy. Dostałam od nich kodzik, żebym sobie mogła coś powybierać. Więc za chwileczkę to wszystko <laughs> odpakowuję i wam pokażę. Teraz uważajcie, bo takich jaj to jeszcze nie było. W ogóle połowa z tych rzeczy, które tutaj mam, nie zamawiałam. Połowy tych rzeczy, które tutaj przyszły, nie zamawiałam. Trochę zamawiałam, to co pamiętam, no to wiem, że zamawiałam, ale w większości tego, co chciałam, tutaj nie ma i został mi wysłany jakiś badziew totalny, więc może zacznijmy od tego, co zamawiałam. I co doszło? LEDowy nawilżacz powietrza. To chciałam ja, to chciał Piotr, mój mąż, do nawilżania roślinek naszych w domu, żeby miały wilgotniutko, żeby miały wspaniałe, wspaniałe warunki teraz na zimę, więc to zamawiałam, to spoko, będę testować. Kolejną rzecz, którą zamawiałam, to jest mini parasolka w kolorze zielonym dla mojego syna, bo on wiecznie po prostu zapomina parasolek, a coś takiego małego do wrzucenia do plecaka, czy właśnie do torebki dla kobiety, no mała parasolka dla niego do noszenia do szkoły w najciemniejszym kolorze, jaki był, to zamawiałam. Nożyczki nie. To też wzięłam do ściągania sierści. Wszyscy kociarze, psiarze, właściciele czworonogów wiedzą, co to jest i z czym to się je. Za chwilę przetestuję. Za chwilę to przetestuję i sprawdzę, czy to działa. To też zamawiałam. To są takie gąbeczki, które wrzuca się do prania i one mają zbierać kłaczki z prania. U nas najczęściej to się wszystko na filtrze osadza. Trzeba czyścić tą pralkę później po suszeniu, po praniu, więc wzięłam takie coś na sprawdzenie. Zamówiłam sobie też gąbeczki. Gąbek nigdy za wiele, ale zobaczcie, jakie one są. One są takie jakość wątpliwa. Zamówiłam pędzel, ale zobaczcie, jakie brzydactwo przyszło. Jezus, jakie te trzonki są okropne. Takie w takim kolorze plastiku, jakby to miało świecić w nocy. Jakby ten plastik miał co najmniej świecić w nocy, także okropnie to wygląda. Straszna kicha. Straszna kicha, z tego jestem niezadowolona. Wkładki do butów dla mojego męża, one są tutaj docinane. Można sobie je dociąć tak, jak się chce, więc wzięłam mu wkładki, <laughs> jak już była opcja. No i co? No i reszty już nie zamawiałam. Reszty nie pamiętam, żebym zamawiała. Na pewno nie zamawiałam tego kubka kotowego kubeczka z podstawką, podstawka, która się tutaj troszeczkę Rozbiła, więc kotowy kubek na pewno nie był zamawiany. Zamawiałam za to fajną latarkę, taką z mocnym światłem, taką akumulatorową, bardzo, bardzo fajna, bardzo by nam się taka przydała. Przyszło też coś takiego, coś jakby na kosmetyki, stand na kosmetyki. Tutaj są takie szufladeczki, jedna, druga, ale to jest taki plastik. To jest taki plastik, taki badziew, że po prostu szok. Zestaw scrunchies też nie zamawiałam. Proszę, taka scrunchies, taka scrunchies, taka scrunchies i tu jest jeszcze reszta, tego nie zamawiałam absolutnie. Podstawka na telefon <laughs> w kształcie królika. No słuchajcie, ile ja się tu uśmiałam przy otwieraniu tych rzeczy. Podstawka na telefon, tego też na pewno nie zamawiałam, nie przypominam sobie, to jest mi za bardzo niepotrzebne. Mam tych podstawek trochę, no ale no jest, czy to jest sama podstawka, czy to jest jeszcze jakieś ładowanie? No, że tak to wygląda, tak? <laughs> No po prostu jaja. Takie coś doszło, jak kto widział na TikToku, to jest rączka do prysznica, ale to jest wszystko plastik. Plastik fantastic, nawet ten przycisk jest taki niedorobiony, po prostu strasznej jakości to jest. Wszystko jest plastikowe, w każdym razie no tam gdzieś na TikToku widziałam, że to się podświetla na różne kolory, no i takie różne strumienie można sobie tutaj ogarnąć, więc no ciekawe, to muszę poczekać, aż mój mąż przyjedzie, to zainstaluję. Z rzeczy, których nie zamawiałam, jeszcze przyszła mi taka kosmetyczka beżowa. To jest ta kosmetyczka z tego typu, gdzie rozpina burdello. To jest taka kosmetyczka typu burdello. Rozpina się tutaj na środku i ona się rozwala. I ona się rozciąga i tutaj wszystkie mamy kosmetyki. Tylko że tu jest jakby dziura. W sensie tak jest zrobione, że tutaj wszystko wypadnie z jednej, z drugiej strony. No jakościowo słabizna jak nie wiem co. No i jeszcze takie coś, nie wiem, ja tego na pewno nie zamawiałam, nie wiem po co to jest. Takie dwie ceramiczne łyżeczki w kształcie muszelki, gwiazdki. Nie mam pojęcia, ja tego na pewno nie brałam, mi to takie rzeczy nie są potrzebne. Więc to jeszcze do mnie dotarło i jeszcze czekajcie, to jeszcze nie koniec, bo jeszcze dotarło do mnie Merry Christmas. Merry Christmas. Takie coś. Jakieś takie świecące bombeczki z badziewiem w środku. Aż boję się tego po prostu otwierać, bo tego to na pewno nie brałam. Na pewno nic świątecznego nie brałam. Rany boskie.
O Boże, jak to wygląda. Aha, że są takie bombeczki, one są w środku podświetlane. I to są takie światełka z bombeczkami. No badziew, ja pierdzielę. No cóż, no przyda się na święta. Oczywiście, że będzie zapalone, oczywiście, że będzie testowane. No ale kurczę, no nie robi się tak chyba, nie? Ja tutaj się zgadzam na współpracę, wybieram rzeczy, które chciałabym dostać, które chciałabym sobie powybierać, a tutaj przychodzi jakiś shit, jednym słowem. No, więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie, co z tych testów wyjdzie. Ten pędzel, nie? Tak sklejony. I dodatkowo jeszcze ten plastik jest pusty w środku, są super lekkie te pędzle. I sklejone w taki sposób. Boże. Dobra, zwracam honor, przyjechała jeszcze jedna paczka. Znowu z czymś, czego nie zamawiałam. Digital Spoon Scale. To już jakiś czas temu mój mąż mi zamówił. Taka łyżka, która tutaj waży, różne takie drobne rzeczy. Przyszła ta latarka właśnie, o której mówiłam. Wydawała mi się taka większa jakaś, a to jest taka latareczka, o. Taka o, malutka. No w każdym razie przetestujemy. I przyszedł jeszcze ten okular, chociaż ja myślałam, że jest coś innego. Ja myślałam, że jest to taki obiektyw do telefonu, taki teleobiektyw, że można robić zdjęcia z daleka, a jest to taka lornetka, połowa <laughs> lornetki. Luneta! <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Jak się nazywa taka połowa lornetki? Taki okular, taki lunet. No, także no przyszło to. Nie jest to najgorszej jakości akurat te rzeczy. Akurat ta lorneta przyda się może na jakieś właśnie wyjazdy, na wakacje, coś zobaczyć i latarka też jak najbardziej spoko. No jest to plastik fantastic, nie? To jest plastik fantastic. Tutaj spodziewałam się, że będzie bardziej z takiego plastiku, takiego właśnie trochę jakby gumowanego. No ale... Dobra, dojechały. Czyli mamy, można powiedzieć, wszystkie rzeczy plus jakieś gadżety. Dzień dobry, witam kolejnego dnia. Godzina 6 rano. Ja, żeby dojechać tutaj do Krakowa, no to musiałam się zerwać o 5.
Więc szok. Idę dzisiaj na badania. Nie będę wam mówiła jakie, już się nauczyłam tego, więc nie będę wam mówiła, na jakie badania idę, ale idę z samego rana na czczo. No i słuchajcie, co mnie dzisiaj zdziwiło. Zdziwił mnie mrozik. Zdziwił mnie mrozik na szybie i poranne skrobanie szyby. Także no temperaturka nie jest tęga. Dzisiaj kurteczka cieplejsza. Dla mnie to takie nowości, bo wiecie, do tej pory gdzieś tam wychodziłam w trakcie ciągnik z jakąś beczką. Do tej pory wychodziłam z domu w dzień, no i było w miarę ciepło, wiecie, tu sweterek. A dzisiaj kurtka ciepła, <laughs> jeszcze nie zimowa. Leci para. Jeszcze nie zimowa, ale już czuć.
Ooh. It's gonna be the ending of all that's bad. From now on, let's just leave it all in the past and look how good we are.
Kącik mola książkowego.
Jestem z powrotem. Wróciłam z badań. Wszystko poszło sprawnie, pięknie, ładnie. Zebrałam się, rzuciłam się w wir pracy domowej. A teraz zapraszam Was na kącik mola książkowego. I w dzisiejszym kąciku mola książkowego chciałam Wam powiedzieć o książce, która troszeczkę łączy się z tym, co nas ostatnio czekało, a mianowicie mowa tutaj o wyborach. Książka nazywa się Kulisy PiS. Zobaczyłam tą książkę u jednej z moich koleżanek. Czytała ją na wakacjach, <laughs> więc stwierdziłam, że no to lektura pewnie lekka, łatwa i przyjemna. Otóż, moi drodzy, nie. Jest to zbiór rozmów pana dziennikarza, który to rozmawia z osobami, które należą do PiS, które należały do PiS, ale już nie należą. Wszystkie te osoby występują anonimowo, ale opowiadają, sprzedają informacje, co się dzieje w tej partii. No i słuchajcie, ja wiedziałam, że jest źle, ja wiedziałam, że różne wały tam kręcą, ale nie sądziłam, że aż takie. Nie sądziłam, że aż takie. Mamy informacje Na temat najważniejszych członków, na temat Mateusza, na temat naszej Beatki, na temat Andrzeja, na temat fana Disco Polo. Naprawdę sporo ciekawostek na ich temat <laughs> wyniosłam z tej książki. Śmiesznych, nieco żałosnych, ale i przerażających. Bo mamy dużo informacji na temat kupczenia rodzinom, przekładania majątku na rodzinę, o czym wszyscy oczywiście wiemy, przekładania rodziny na różne stanowiska i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę liczy się kasa, kasa, jeszcze i raz kasa. No może w przypadku Mateusza kasa się już nie liczy, liczy się władza. Więc straszne jest to. Straszne jest to z jednej strony, bardzo daje do myślenia, jak bardzo ci ludzie są skrzywieni, jak bardzo odklejeni od rzeczywistości. Ja mówię o politykach, mówię o tych konkretnych ludziach, o którym była mowa w książce i o samym wodzu, o którym jest też dość duży rozdział na jego temat, więc absolutnie, absolutnie ludzie dziwni, absolutnie partia odklejona, absolutnie cieszę się, że wybory wyszły jak wyszły. A wam polecam do przeczytania tą książkę i polecam do przeczytania również osobom, które głosowały na tą partię. No po prostu przeczytajcie, zobaczcie. Przekonajcie się sami. Czy ją polecam? I tak, i nie. Nie jest to na pewno lekka i łatwa lektura, nie jest to na pewno coś przyjemnego, ale myślę, że dla rozgonienia pewnej mgły w głowie warto.
Kącik mola książkowego.
Ja już skoczyłam w moje futro. W moje futro, które się świetnie sprawdziło rok temu. Futerko jest z Celbes. Świetnie się sprawdziło na wyjeździe do Austrii. Tak sobie myślę, że już cieplej nie będzie, że już po prostu ta pogoda się zmieniła tak totalnie na jesień i trzeba będzie zmienić tą garderobę i trzeba będzie powyciągać ciepłe kurtki. Rano jechałam też na te badania i kurde, wiecie co? Skrabałam szybę. Skrobałam rano szybę, było -1, więc myślę sobie, że już nie ma przelewek, trzeba ciepłe kurtki wyciągnąć. Na pewno te wszystkie przejściowe do tej pory. Ja jakoś posiłkowałam się bezrękawnikiem, posiłkowałam się ciepłym swetrem. No dziwnie to może zabrzmi, ale rzeczywiście tak było. Sweter i ten bezrękawnik mi wystarczał, ale teraz zdecydowanie nie, więc coś już cieplejszego, coś nieprzemakalnego. Jak widzicie, mokra szyba, pada deszcz, jest taka dzisiaj plucha, nieprzyjemna pogoda, więc na pewno trzeba będzie powyciągać Powyciągać te ciepłe rzeczy z naszego składziku. Uwielbiam, uwielbiam. Przy okazji jeszcze mój mąż mówi, ty, a my kiedy będziemy zmieniać opony? Na zimowe. Słuchajcie, tak dużo było tego ciepła, tak dużo było tego lata, że w ogóle nawet nie pomyślałam o zmianie opon, a rzeczywiście prasło to bardzo szybko i jak już są ujemne temperatury, no to trzeba o to zadbać. Także mam wrażenie, że dopiero co zmienialiśmy te opony i znowu trzeba zmienić. Znowu trzeba zmienić na tą zimę. A jak już mówimy o zmianie opon i przygotowaniu się na zimę, no to czas zacząć planować święta. <laughs> Czas zacząć planować święta, czas zacząć planować vlogmas. Tak, będzie vlogmas w tym roku, to wam od razu mogę powiedzieć, to wam mogę obiecać, że vlogmasik będzie. Wraz ze zmianą pogody zachodzi też zmiana i w jadłospisie, i w mojej pielęgnacji kosmetycznej, i w makijażu. Inna kolorystyka, pielęgnacja jest bardziej tłusta, bardziej oleista. Uwielbiam właśnie stosować olejki na zimę i takie mocne, mocne masła do ciała. Jeśli chodzi o słoiki, <laughs> przygotowanie słoików, kto przygotował, ten przygotował. Ja w tym roku przygotowałam z babcią tylko to jabłka prażone, więc chociaż tyle. To się na pewno zmienia. U mnie zdecydowanie jest więcej herbaty, na pewno zdecydowanie więcej zup i takich cięższych potraw, takich rozgrzewających potraw z masą z przypraw. No i najważniejsze to jest to, że odpalam mój kubek. Mój kubek na herbatek z napisem grzaniec. I zamierzam w nim pić herbatki, zamierzam odpalać tea lighty, zamierzam się grzać, dogrzewać i patrzeć przez okno na tą beznadziejną pogodę na zewnątrz. Taka jesień, taki początek jesieni. Jest już można powiedzieć końcóweczka, jesteśmy przy końcówce października, a ja nie zauważyłam jeszcze w ogóle żółtych liści na drzewach. W sensie są jakieś pierwsze podrygi, ale chciałam robić jakąś fajną sesję, chciałam fajne zdjęcia porobić i słuchajcie, nie ma aż tak dużo. W Puszczy Niepomińskiej na przykład nie ma tak dużo żółtych liści, a wydaje mi się, że w zeszłym roku, wydaje mi się, że we wcześniejszych latach tak było, że no te liście już <laughs> były, te żółte liście już były, także to tylko potwierdza ten fakt, że w tym roku wszystko jest bardzo, bardzo opóźnione. Więc ciekawa jestem, czy te żółte liście chociaż pojawią się w listopadzie. W październiku jakieś takie pierwsze podrygi już są. Ale jest bardzo zielono dookoła.
No more bleeding, can't you see it healing? Hold on to that feeling, 'cause I know you're gonna get it right, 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 right. So right, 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 right. Didn't need it, now you didn't need it.